Schabu Official jest najlepszy. Kanał pełen treści tu ciekawych. Gameplaye i porady znajdziesz. Zasubskrybuj nasz hit, taki prawdziwy. Lubisz gry i nowe triki? Tu znajdziesz wszystko jak na dłoni. Każdy film to przygoda u nas. Schabu Official zawsze nas goni. Subskrybuj Schabu, zostań z nami. To dzięki wam kanał ten jest taki wspaniały. Każdy klik to wsparcie, każda łapka w górę. Schabu o Official wzrasta.
Football Manager dwa tysiące dwadzieścia pięć finalnie miał trafić do rąk graczy pod koniec listopada tego roku. Firma Sports Interactive z pewnych przyczyn podjęła jednak decyzję o jeszcze większym opóźnieniu premiery. Wiemy już, że została ona przesunięta aż na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miłośnicy realistycznego symulatora pracy trenera piłkarskiego we wrześniu tego roku otrzymali garść nowych informacji na temat nadchodzącej edycji gry. Dowiedzieliśmy się wówczas, że ze względu na przesuniętą premierę Football Manager dwa tysiące dwadzieścia pięć pojawi się dopiero pod koniec listopada tego roku. Pojawiły się też wieści na temat pewnych zmian, które zostaną wdrożone do rozgrywki. Najnowsza część będzie oferowała przełomową możliwość przeniesienia się do świata kobiecej piłki nożnej. Nie skorzystamy natomiast z pracy w roli selekcjonera, gdyż sterowanie reprezentacją będzie po prostu całkowicie wyłączone i niemożliwe. Wydawało się więc, że wystarczy tylko czekać do listopada, by móc zasmakować tych nowości na własnej skórze. Jak się jednak okazuje, na premierę będziemy musieli poczekać jeszcze dłużej. Dużo dłużej. Ale dlaczego? Otóż firma Sports Interactive w czwartek opublikowała oświadczenie informujące o przesunięciu wyczekiwanej przez graczy premiery na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Decyzja ta została uargumentowana tym, że twórcy potrzebują po prostu więcej czasu na udoskonalenie gry, by wszystko było zrobione w należyty sposób. Cytuję, F M dwadzieścia pięć to największy techniczny i wizualny postęp w serii od pokolenia. Po prostu nie możemy narażać na szwank dostawy tego kluczowego momentu w historii Football Managera, śpiesząc się z wydaniem go w listopadzie. Oczywiście nikt z nas nie spodziewał się, że do zmiany daty nastąpi siedem tygodni przed planowaną premierą, ale w duchu wartości naszego studia zawsze bierzemy pod uwagę szerszy obraz. A szerszy obraz tutaj to taki, że potrzebujemy tego dodatkowego czasu, aby dostarczyć grę, z której wszyscy możemy być dumni. Napisano w oświadczeniu. Niestety na grę Football Manager dwa tysiące dwadzieścia pięć no, zostaje nam czekać i musimy uzbroić się w bardzo dużo cierpliwości, a ci, którzy uważali, że już pod koniec listopada będą mogli odpalić swoją karierę i poprowadzić ją w nowym, w nowym, odświeżonym i jedynym w swoim rodzaju Football Managerze dwa tysiące dwadzieścia pięć, będą musieli obejść się smakiem i poczekać aż do marca. Cześć moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy z Dawidem, którego widzicie na telefon, telefon, cześć Dawid.
Cześć.
Moi drodzy, już na samym początku leciutko się wam przyznam, że był to tytuł clickbaitowy. O ile był, bo jeszcze nie wiem, czy go ustawiłem. Ale słuchajcie, <laughs> ale słuchajcie, jest fajna sprawa, ponieważ mamy tutaj Musterman Iconic. Jest to skin, który zmienia Football Managera w e, wyglądem Football Managera dwa tysiące dwudziestego piątego i ogólnie rzecz biorąc macie go w linku. E, do, I ogólnie no, można byłoby powiedzieć, że gram w Football Manager dwa tysiące dwudziesty piąty, bo mam skina i wygląd tak, jakby ten Football Manager był. No nie, Dawid, czy nie?
No.
I wczytamy sobie karierkę, wczytamy sobie, Dawid już go widział, będziemy sobie o nim pierdzielendo, ale ja go nie widziałem. Zobaczcie, i to ogólnie ma wyglądać jak Football Manager dwa tysiące dwudziesty piąty. Na pierwszy rzut oka, yy, co? No jest profil, różnica, przeciw, zgodność. Jak tak będzie Football Manager wyglądał, to ja nie będę w to grał. <laughs> No ty, dobra, taktykę zobaczmy. Ole dziwacznie, ale co, nie no, po screenach było widać, że tak wygląda. No zobaczcie, jest wygląd y, Football Managera dwa tysiące dwudziestego czwartego. pięć, przepraszam. Ja i tak będę raczej tam na skinie grał, ale możecie poczuć się już teraz y, w listopadzie. Tak, jest listopad czy październik? Nie, październik jest, kurwa, co ja gadam. No możecie już teraz poczuć się tak, jakbyście grali w Football Manager dwa tysiące dwudziesty piąty. Zobaczmy, jak wyglądają profile piłkarzy. No i to jest właśnie to, nie? Liczba dryblingów, celne podania, dryblingi, ofensywa. Tutaj trzeba byłoby od nowa się, słuchajcie, trochę wgłębiać w to, statystyki sezonu. Ale takie mało informacji jest, ale dosyć czytelne. Szczegóły kontraktu, non, podpowiedź agenta, agent regionalny, nie znacie. Żądania, od razu są żądania pokazane. Ty, spoko to wygląda. Status transferowy, Toni jest, jest bardzo zainteresowany przejściem do klubu Levante Union.
To jest,
Podpowiedź agenta, ej, ale to fajnie wygląda, Dawid.
to jest y, tego, y, skin dla Bitiego, dla tłuków takich.
No tak, że mało informacji jest, taki nie jest, nie ma takiego natłoku informacji. Ty, ja nie wiem, czy ja na nim nie pogram.
No to zaczniesz, wygry- <laughs> zaczniesz wygrywać.
Taktyk... Znaczy, taktyka jest dziwaczna. Strasznie. A co ty mówisz, żeby gdzie wejść? Tutaj, informacje o klubie, Union Deportivo. Pojem...
Strategia.
Menadżer. Kluczowy gracz, Luis, yy, kapitan Luis. Ej, no ale to spoko nawet wygląda tak. Ty, no chyba zaraz nagrywamy. Bieżący sezon, dzielnie walcz, yy, utrzymuj, no tak. No ty, kurwa, no tak. Prezes, ole prezes Maryi, ty. Nie no, ale tak dosyć spoko to wygląda, postawa. No i zobaczcie, moi drodzy, no może troszeczkę clickbaitowo was zachęciłem, żeby w to wejść, ale no tak to gdzieś mniej więcej miało wyglądać. No stan finansów tutaj raczej się nic nie zmieniło. Stan finansów taki trochę nic nie zmieniony.
W meczu się zmieniło.
Skład, dynamika. Dynamika też widzę, że nie za bardzo się zmieniła. Chcę odejść. Hierarchia została, grupy towarzyskie. Zadowolenie się zmieniło. Co mówisz, że kalendarz, tak?
Nie, mówię, że w meczu się zmieniło.
Aha, w meczu. Rozgrywki. Rozgrywki też widzę się nie zmieniły.
I w symu...
Zapowiedź sez- zapowiedź sezonu wygląda. Najwyższa średnia, najlepszy strzelec. Od razu mamy takie kluczowe informacje. No to spoko wygląda, jak skrzynka wygląda. Skrzynka tak wygląda, kalendarz tak. Rozgrywki, scouting, transfery. Eee, no tu kurwa to jest występy pięć, zdobyte bramki zero. Umiejętności, może posiadać przede umiejętności lub potencjału. Może nie posiadać. Defensywny gra po waleczność, gra głową. Te kropki nie wiem, o co chodzi tutaj za bardzo. Ale no, co, powiem tak. Do przetestowania i poczucia się, jakbyśmy grali w... No bo ten skin wygląda tak nowocześniej, nie?
No.
On wygląda tak, jakby trochę coś, że się dużo pozmieniało. Yy, zaraz ci podłączę. Status transferowy, nie chcę tego. Yy, no nie chcę też meczu włączać. Kiedy ja mam mecz? O, jak dziwnie symuluję, patrzcie. Ja chcę grać na takim tym. Ciekawie to wygląda. Czekajcie, kalendarz. Teraz jest dwudziesty trzeci. Ja mam mecz pierwszego. Aj, kurde, nie chcę symulować. Czekajcie, ja spróbuję wczytać inną karierkę. Bo ja miałem jakąś karierkę i zobaczymy ten mecz. Wyjdź do ekranu startowego. Eee, zapisywać nie zapisujemy. Eee, wczytaj grę. O, Preston wczytam. <laughs> Preston wczytam, kurwa. Tam najczęściej wpierdol dostawałem. A, ja w Preston już jestem bezrobotny. Nie. Jeszcze nie. Mecz jest za siedem dni. Manchester Broadcast Network. No, skrzynka. Premier League, La Liga. Ligi pod lupą. Ale czemu tak od razu tak dużo ten symuluje? Aha, bo ja na urlopie jestem, kurwa, nie. Nie powracaj z urlopu. Tu jest ten mecz, tak? O, dobra, idealnie. Eee, no, skrzynka też wygląda inaczej. No, zobaczcie, tak jak już mówiłem wcześniej, powiem, powtórzę to jeszcze raz, jak ktoś chce po prostu czegoś nowego i chce, żeby to wyglądało jak, jak Football Manager, który ma nadejść i no tam po tych po prostu screenach, na podstawie tych screenów można było szacować, jak to wszystko wygląda i na tej podstawie właśnie został stworzony ten skin. Ale ty, Dawid, no mówię, że chujowo, ale to nie wygląda źle.
Nie, dla mnie mi się nie podoba. Wizualnie.
Patrzę mecz, patrzymy mecz. <clears throat> No oczywiście grafika lepsza nie będzie. Preston North End, Cardiff City. No wygląda to ładnie. Zrób to, szatnia. No szkoda, grafika się nie zmieniła. No nie, no mecz wygląda dziwnie. Preston, Cardiff, Cardiff, L F. Gdzie tu teraz się zachęca? Tu? Nie. Tu chyba się krzyczy. Tu się krzyczy. Zachęć. Wybierz mentalność. Wyważona. Kontuzja bramkarza. Aha. Rozmowa motywacyjna. Kurde, no trochę fajnie, trochę nie fajnie. No to dalej jest, słuchajcie, Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale no wygląda inaczej. Skrzydłowy, wsparcie, polecenie, zmień. Ty jak myślicie, wygrałbym teraz Preston z Cardiff? No ale nieciekawie wygląda ten tablet, powiem szczerze. Zero statystyk. A nie, tu są statystyki. Dobra, tu można sobie zmieniać. Na tym takim niby tablecie. No tak. Zaraz sobie zatrzymam gierę. Ty zobacz, ty, jak my teraz wygramy z Cardiff, to śmiesznie będzie. Jak ja się nie skupiam oczywiście, to oni grają. Dobra, teraz stop. Czyli tak, mamy zespoły. Patrzcie, łatwiutko możemy sobie podglądać zespoły. Podsumowanie. <clears throat> Statystyki, czyli oddane strzały, to co zawsze mówię. Raport X G. Fajna analiza. Tu analiza standardowo, mecze, czyli tabela i takie tam rzeczy, porada, analiza zespołu, analiza zawodników, czyli mecze możemy od razu zobaczyć. Preston ostatnie. <laughs> No kurde, ja chyba pogram chwilę na tym, e, pogram chwilę na tym, e, kurde, tylko się boję, bo ja tych kropek nie ogarniam na razie. Wziąłem sobie nad tym posiedzieć nad tymi kropkami, nie?
<laughs>
O co, te kro-, o co z tymi kropkami chodzi? Dawid, odpalaj Football Manager.
Co?
Gramy, kurwa.
Przecież nie chciałeś grać.
Kurwa, Donka już poszła spać. <laughs>
Jak to jest godzina?
No dobra, ja słuchajcie, wychodzę. O, można symulować mecz? Co to jest?
No dobra, można symulować. Gitara. No tak trochę dziwnie to, to tutaj to tak dziwnie wygląda. Ale tu mamy podsumowanie, ładne, fajne. Tylko tej taktyki nie ogarniam, w sensie umiejętności rozumiem, ale to kurwa dla mnie czarna magia jest. Oczekiwane asysty, dryblingi, zdobyte bramki, minuty, grek, ruch, przewidywanie, decyzje, gra bez piłki, to co to znaczy to? Że strzały z dystansu do dupy, ale duża czerwona kropka to, że fajnie, tak? U szczytu swojej kariery. No nie rozumiem tego, tych kurwa kropek nie czaję. A nie, czekaj, że żółta, to że celne podania i dobrze... Czekaj, umiejętności. A nie można tego jakoś... Kurwa, co ja tu włączyłem? Atrybuty level... O, włączyło mi się coś, jakaś strona. F M Skin. Ja jakoś inaczej to tutaj wygląda. Taman. Aha, to mi się odpala opera, jak zaklikam tu albo tu. No te atrybuty mi nie leżą za bardzo. No mamy tu medyczne, mamy trening, pozycja defensywna. No fajne to takie. Tu pochwalić go od razu możemy. Statystyki sezonu. E, tylko do tych kropek, kurwa, totalnie nie czaję tych kropek, nie? Bo co tu mamy? Aha, środkowy obrońca, że bramkarz. Bo on w ogóle nam tu pisze, gdzie on gra? Jest, pisze. Rola. Aha, czyli tutaj sobie oglądamy po prostu, gdzie na jakiej roli on gra. Ale na przykład co? On się nadaje... Nigdzie się... Według tego on się nigdzie nie nadaje. To jest kurwa. Dobra, dajmy bramkarza. Na bramkarzu będzie najłatwiej. Aha, czyli żółte to jest przydatność na roli. I on tu ma przydatność naturalny, czyli żółty to jest naturalny. Czyli ustawianie się ma zajebiste, decyzje takie średniawe. Czyli w ogóle do dupy bramkarz. Twardziel, posiadanie piłki. Bramkarski. No bramkarski, czy to jest takie dobre? To jest super, a to jest takie słabe. Okej, rozumiem. Ty, no to to jest takie dosyć intuicyjne, Dawid. Na przykład bierzemy sobie napastnika i widzę na przykład, że ofensywnie na przedpolu decyzje, spoko, panowanie, błyskotliwość.
No i poza tym nic. Błyskotliwy jest chłopak. Czekajcie. Podanie do przodu, dobrze. Celne podania, dobrze, dziewięćdziesiąt procent. Kurde, no fajnie można tutaj wy-, dużo wniosków wyciągać. Podania do przodu, dryblingi, celne podania dziewięćdziesiąt procent. Tylko no tutaj nie czaję, czy co. Ofensywa, no to jest ogólnie napastnik. Przydatność na roli y, odgrywający y, preferowany. Bardziej, no zwinność leży u niego, tak? Nie rozumiem, co ja tu mogę konfigurować. Fizyczne przyspieszenie, aha. I że tu mogę konfigurować sobie te. Mm, no powiem wam, że no nie wiem, dziwne jest to tutaj jakby to, jak te gracze, jak co widzimy tutaj na, na jego. A jeszcze tylko jedną rzecz zobaczę. Na przykład jak ja sobie wezmę Risa. Czekaj, co to Ris jest napastnikiem. No i za niego będę chciał. A, to nic mi nie pokazuje. Nawet po prostu go zmienia. Evans, Ris. Ris. Wszystkie. Oczekiwane asysty, oczekiwane bramki zdobyte. No chyba nawet jednego, no jeden odcinek Football Managera na tym nagram. No i więc moi drodzy, tak, jeżeli chcecie, możecie poczuć się jak w F M dwadzieścia pięć, po prostu ściągając sobie tego skina. Dzięki za oglądanie, cześć Dawid.
Każdy klik to
Cześć.
Na razie.
wsparcie, każda łapka w górę. Schabu Official wzrasta, razem coraz dalej.